Zaczynamy kolejne spotkanie z Szaar ha-gilgulim, wrotami kołowrotów wcieleń, wrotami reinkarnacji, czyli księgą, która odkrywa nam tajemnicę wcielania się dusz w ciała materialne. Jak to się odbywa, na jakich zasadach. Wszystko to po kolei nam tutaj wyjaśnia Chaim Vital, który oczywiście całą tą wiedzę otrzymał od Ari. I nie tylko, bo jest tu również jego własna wiedza, bo to był wielki kabalista. I po kolei on nam tutaj wyjaśnia, jakie są te zasady i na czym one polegają. Kolejny punkt 48. Pismo mówi: wszystko to Wszechmogący uczyni z mężczyzną do 3 razy. I to oznacza w 3 pierwszych wcieleniach. Wtedy wciela się tylko sama nefesz człowieka, bez uczestnictwa innej nefesz wewnątrz ciała. Ale jednak, jeśli nie naprawiła się w tych 3 wcieleniach i przyjdzie jej powtórnie powracać jeszcze w 3 wcieleniach, ona przychodzi już nie sama, ponieważ nie ma u niej siły, żeby się naprawić. Czyli taka dusza, taka nefesz, która sama sobie nie poradziła, przychodzi kolejne razy w towarzystwie innej nefesz. I o tym była mowa na poprzednim już spotkaniu, w poprzednich punktach nam Ari wyjaśnił, że tak może być, że przychodzą nawet 3 nefaszot w jedno ciało. I dlatego, mówi on dalej, przychodzi przy uczestnictwie, tutaj jest mężczyzny, gewer, i jest to jakiś sprawiedliwy, zarodzony w nim, żeby pomagać i kierować nią, tą duszą, do polepszenia, do naprawy. Dlatego nie powiedziano 3 razy, co będzie oznaczać tak, jakby jest to 3 pierwsze razy, ale powiedziano do 3 razy, w tym cytacie, który tutaj przed chwilą czytaliśmy. Że wszystko to Wszechmogący uczyni z mężczyzną do 3 razy, do 3 razy.
Wskazując na to, że za drugim razem obaj włączeni są w trzy wcielenia. I wtedy ona, ta nefesz, z tym mężczyzną, z tą, można powiedzieć, towarzyszącą jej duszą, tego, który jej pomaga, jakiegoś sprawiedliwego, ona jest z nią razem, współpracują, jak już wspomniano. Kolejny punkt 49. Zadziwiający jest fakt, który wyjaśnia Saba de Mishpatim, to jest rozdział z Zoharu, gdzie jest bardzo dużo właśnie o duszy, o wcieleniach, tam jest bardzo dużo rzeczy wyjaśnione. Tak więc zadziwiający jest fakt, który wyjaśnia Saba de Mishpatim w aspekcie wcielania, w aspekcie wcielenia kilka razy w jakichkolwiek ciałach, w jakichś ciałach, z których wstaje w czasie wcielenia. Poznaj to, co wyjaśniono u nas w przedmowie do Tikunim, do Tikunej Zohar, na werset. Jak ptak opuszczający gniazdo swoje. A także to, co napisano w Zoharze w rozdziale Pekudei o Szchinie, która jest wygnana w klipot, dopóki nie naprawią się Raglin Beraglin. Raglin Beraglin to są nogi nóg. Chodzi tutaj o Malchut de Malchut, jeżeli mówimy o Sfirot, o tym poziomie. Tak więc ona jest wygnana w klipot, dopóki nie naprawią się te wszystkie poziomy, do najniższego. I tak dalej. To jest, tutaj po prostu jest mowa o stadium już ostatecznej naprawy stworzenia. Gmartikun. I wyjaśniliśmy my, że dusze sprawiedliwych także wygnane są wewnątrz klipot razem ze Szchiną. Jednak także w poprzednich czasach te dusze, właściwości tych iskier i części od właściwości ich stopni były wygnane z nią. Tam też przebywa Szchina w wygnaniu w tym czasie. I podobnie do tego w każdym pokoleniu jest. Jednak teraz, w tych ostatnich pokoleniach, Szchina już opuściła się do Raglin, czyli opuściła się już do samego dołu. Szchina weszła na sam dół wszystkich klipot, tam gdzie są najcięższe, najbardziej grube pragnienia.
My to widzimy. Każdy, kto potrafi patrzeć i zwłaszcza każdy, kto uczy się kabały i tych zasad, które my znamy o procesie naprawy, jak on się odbywa, jakie są etapy tego procesu, to każdy z nas może zobaczyć, że w dzisiejszych czasach pragnienia ludzkie, one opuszczają się bardzo, bardzo nisko. One są bardzo grube. Coraz bardziej grube. One będą jeszcze grubsze. I razem z tym wszystkim opuszcza się również Szchina. I tutaj dodać należy, że również opuszczają się dusze sprawiedliwych. I wśród tych wszystkich grubych pragnień również znajdują się sprawiedliwi, którzy z tych poziomów wysyłają Or Chozer, wyciągają iskry świętości z tych bardzo grubych pragnień, bo one są również tutaj, one są wszędzie. I teraz właśnie w tych ostatnich czasach Szchina już się opuściła do raglin, do nóg parcufa ludzkości, można powiedzieć. I dusze w tych pokoleniach także są z kategorii raglaim. I na skutek tego, że na samym początku wygnane są wszystkie dusze ze Szchiną, teraz te pierwsze wyższe dusze, które podniosły się i naprawiły się, opuszczają się, żeby nauczać i prostować drogi niższych dusz, żeby naprawiły się one. Mamy tutaj naprawdę bardzo głęboką tajemnicę, o której już wcześniej też była mowa. Bo jak wiemy, dusza takiego sprawiedliwego może przyjść na przykład jako ibur i przyłączyć się do duszy człowieka, który tutaj duchowo pracuje nad sobą i przyłącza się i ona mu pomaga, dlatego że jest to dusza, która ma już doświadczenie. Ona pojawiła się bardzo dawno, ona się była w stanie naprawić i ona wie, jak to zrobić. Co prawda tutaj, na tym poziomie, obecne dusze mają o wiele bardziej ciężkie zadanie, bo jak już mówiłem, są opuszczone bardzo głęboko w grube pragnienia. Nie tak głęboko jak te dusze wcześniejszych pokoleń. One miały lżejszą naprawę. Też niełatwą oczywiście, ale lżejszą. Ale mają swoje doświadczenie, wiedzą, jak to zrobić, znają strukturę tej naprawy.
I przychodzą tutaj, żeby się przyłączyć do duszy, która tutaj próbuje dokonać naprawy i pomóc jej. To się odbywa na bardzo wielu różnorodnych poziomach. Taki Ibur może się przyłączyć, na różne sposoby pomagać. Chociażby tak jak tutaj nam w tej chwili pomagają dusze tych, którzy są autorami tego tekstu. Chaim Vital, Ari i poprzednicy, którzy przekazali tę wiedzę. To jest również pewien sposób, w jaki te dusze opuszczają się tutaj do nas, żeby pomóc. I to działa na wszystkich możliwych poziomach. Jeżeli ona pomaga mi i ja w jakiś sposób chociaż jakąś minimalną naprawę osiągam i zdobywam również wiedzę, informacje na temat tego procesu naprawy, ja również mogę teraz opuścić się, podać rękę komuś, kto nie zna tego procesu. Oczywiście tutaj w tej chwili mówimy o duszach, które się opuszczają. Tutaj mówimy cały czas o duszach, a ja po prostu przyrównałem to również do pewnej formy pracy, jaką możemy tutaj wykonać, będąc w naszym ciele tutaj, w tym świecie pracując. I tak naprawdę to nawet jeżeli my to robimy w formie materialnej, powiedzmy dajemy komuś na przykład jakąś mądrość i wiedzę, to tak naprawdę również nasza dusza pomaga jego duszy. Te ciała to tylko są takie otoczki, które tutaj w tym ciele materialnym, w świecie materialnym muszą być. Bo tak naprawdę zajmując się kabałą, my w zasadzie mówimy zawsze o duszach, nie o ciałach. Jeżeli mówimy o ciałach, to mówimy o ciałach duchowych, które otrzymują duchowe światło. Czyli w sumie o duszach. I mówi dalej Chaim, i okazuje się, że w każdej duszy jest kilka części i iskier. I wszystkie te części nazywają się imieniem jedna dusza. I taka jest sytuacja we wszystkich duszach. Każda dusza ma oczywiście swoje części. Zresztą wynika to po prostu z elementarnych zasad, które poznajemy w Kabale. Nefesz sama w sobie również zawiera swoje własne poziomy. Haja, Jehida i Neszama i tak dalej. I każda z nich również. Wszystko się składa z wzajemnie przenikających się części. I wszystkie dusze, każda dusza również ma ileś tam iskier w sobie, części.
A kiedy nastąpi czas wskrzeszenia, każde ciało nabędzie część jego neszamy zgodnie z tym okresem czasu, w którym był jego stopień. Punkt 50. Tak więc nieraz może wydarzyć się tak, że bez względu na to, że będzie w człowieku jakaś wyższa, czysta nefesz i pewnego razu on rozgniewa się, wtedy ona wyjdzie z niego i wejdzie na jej miejsce inna zła nefesz. Widzicie, tutaj również zła nefesz również może się przyłączyć, bo jak wiemy, zasada podobieństwa właściwości wszędzie obowiązuje w duchowym. Jeżeli mamy dobre właściwości, przychodzi do nas dusza, która nam pomaga, dusza sprawiedliwego. Jeżeli zmieniamy właściwości, stajemy się jakimś tam złośnikiem, złym człowiekiem, grzeszymy, to wtedy może się przyłączyć dusza inna, która również grzeszyła tak jak my. Albo zachoruje człowiek na jakąś chorobę i wtedy zamieni się jego nefesz na inną nefesz. Albo przydarzy się u niego epilepsja, padaczka, jak my to nazywamy. Zmieni się wtedy jego nefesz i odejdzie w drugiego człowieka, a w niego wejdzie inna nefesz. I jest to tajemnica wypowiedzi: sprawiedliwy we wszystkich swoich dniach, a w końcu grzesznik. Tak może być. Albo odwrotnie. I ponieważ jest to tak, możliwe jest także, że przydarzy się z powodu tego jeszcze inne zdarzenie. Czyli to zdarzenie chodzi o zdarzenie, które jest skutkiem przemiany nefaszot. I jest to dla przykładu. Jeśli wcześniej była przygotowana dla tego człowieka jakaś kobieta, jego para, a ponieważ była zamiana jego nefesz i dana była innemu człowiekowi, ją, tą kobietę, nabędzie ten drugi człowiek. Mamy tutaj oczywiście, jak wszędzie, dwa znaczenia. Trzeba pamiętać o tym. Znaczenie czysto duchowe, gdzie kobieta oznacza pragnienie otrzymywania, i znaczenie również Materialne, takie, że rzeczywiście takie zdarzenia i takie rzeczy mogą zachodzić. My tego nie widzimy, bo to jest przed nami ukryte. My tego nie wiemy. A skoro on tutaj mówi, że takie rzeczy się wydarzają, no to warto byłoby mu uwierzyć, że one są. I wiedz, że istnieje możliwość za pośrednictwem nefesz człowieka, jego ruacha albo jego neszamy, zebrać ich iskry pogrążone w głębiny klipot i podnieść je stąd. I dzięki temu one staną się naprawionymi, podobnie do tego, co było wyjaśnione u nas w sprawie, w aspekcie sensu śmierci, kaźni 10 męczenników. I popatrz tam. I tutaj jest takie połączenie słów. Nawiązuje to do tych, którzy byli zabijani, którzy byli męczeni przez władzę za przywiązanie do Tory, za przestrzeganie Tory i tak dalej. Były takie przypadki. Tak więc oczywiście po to w zasadzie tutaj jesteśmy i po to te dusze tutaj przychodzą, zarówno Nefesz, jak i Ruach, jak i Neszama, żeby te iskry z duszy pogrążone w głębiny klipot podnieść stąd w górę, naprawić je. Na tym polega naprawa tych upadłych iskier, które spadły po prostu w trakcie rozbicia naczyń. One upadły pod świat Acilut, w światy Bria Yetzira Asiya i te iskry trzeba stąd teraz podnieść. 52 punkt. Wiedz, że jest różnica tego, kto wciela się z przyczyny naprawy pozostałych grzechów od wcielającego się z przyczyny tego, że nie było u niego synów i nie wypełnił przykazania płódźcie się i rozmnażajcie. No można się drugi raz też tutaj znaleźć. Dusza może drugi raz się znaleźć z tego powodu, że nie miała synów. Na ten temat już była mowa. Wiadomo, że syn to jest również bardzo szerokie i głębokie określenie i nie dotyczy ono syna w sensie cielesnym, materialnym, chociaż również tego może dotyczyć, ale przede wszystkim dotyczy w sensie duchowym. Jak ktoś nie ma takich duchowych synów swoich, no to przychodzi, musi przyjść jeszcze raz, żeby sobie takich spłodzić, mówiąc obrazowo. I jest różnica pomiędzy takim, który przychodzi dla naprawy grzechów swoich jakichś, które tam pozostały, może być ich niewiele nawet, i takich, którzy przychodzą właśnie z powodu braku synów. Bowiem ten, kto wciela się z przyczyny niewypełnienia przykazania, czy też odmowy w jakiś sposób, nie wypełnił tego przykazania, płódźcie się i rozmnażajcie, bez względu na to, że będzie jak Szymon ben Azaj, który nie potrzebował wcielenia dla synów, jednocześnie z tym, kiedy w czasie urodzenia wcieli się pewnego razu w jakimkolwiek ciele z przyczyny potrzeby, żeby naprawić jakiś inny grzech, jakąś inną szkodę, albo kiedy przychodzi dla korzyści dla innych, bo też tak może być, że dusza już jest naprawiona i przychodzi tylko i wyłącznie po to, żeby pomagać innym, bo cechą naprawionej duszy jest właśnie bycie dającym i dlatego przychodzi. A także jeśli przyjdzie w tajemnicy Ubara przy życiu, niemożliwym będzie jemu przyjść jednemu, ale tylko razem z innym. Na skutek tego on jest połową ciała i on nie może przyjść sam. I to także można nazwać podwójnym wcieleniem, jak wspomniano wyżej w poprzednich interpretacjach. I to wcielenie nie jest za pośrednictwem Ibuma, jak mi się wydaje, Chaimowi, zgodnie z moim skromnym zrozumieniem. On tutaj, jak widzimy, również nie do końca w całej głębinie rozumie pewne rzeczy, bo on przekazuje również bardzo głębokie rzeczy, które poznał od Ari. I on czasami sam się przyznaje w swoich tekstach, że on tak nie do końca to rozumie, że jemu się wydaje, że to jest tak, ale nie jest na 100% pewny. Tutaj kończy się wprowadzenie piąte i zaczniemy wprowadzenie szóste. O aspekcie nowych i starych dusz. Jaka jest ich istota? Przechodzimy tutaj na już inny temat. Nowe dusze i stare dusze. I już krótko wyjaśniony jest ten aspekt w piątych wrotach wrót przykazań. W interpretacji przykazania, i tu jest odgonić ptaka z gniazda. Wyjaśnimy także źródło korzenia dusz, skąd jest ten początek. Tutaj bardzo głębokie rzeczy będą wyjaśniane. Stare dusze, nowe dusze i korzenie dusz.
Wiedz, że kiedy były stworzone wszystkie światy i także świat Acilut, były stworzone na początku w tajemnicy Ziwuga Achor Beachor, czyli tyłem do siebie. My to oczywiście znamy, bo uczyliśmy się tego. Na początku tak jest zawsze, a potem następuje naprawa i później już jest ziwug, który jest właściwym ziwugiem, aż do ziwuga panim be panim dochodzi. Ale na początku w tajemnicy ziwuga Achor Beachor. Ale następnie ponownie ustanowiły się one w stadium panim be panim, licami do siebie, czyli przekazując sobie światło Chochma. Na początku to jest światło Chochma nie jest przekazywane. Ono jest przekazywane, można powiedzieć, w ukryciu Hasadim. Tylko w ten sposób. Z góry przekazywane jest w Hasadim i żeby je otrzymać, to również ten otrzymujący musi otrzymać w Hasadim. I dlatego ono jest przekazywane jakby tylną stroną. Tylną do tylnej. A dopiero potem następuje naprawa i jest przekazywanie panim be panim. A następnie od tego czasu, kiedy był stworzony Adam Rishon, pierwszy człowiek, i dalej do przyjścia Mashiacha, była przeprowadzona dalsza naprawa dla tych dusz, które stworzone były we właściwości Achor Beachor. Teraz będą wychodzić nowe dusze od Ziwuga panim be panim. I z powodu tego, że po stworzeniu na początku w stadium Achor Beachor one opuściły się razem z wygnaniem Szchiny w dół wewnątrz klipot. I kiedy jakiś sprawiedliwy uformuje jakiś w pełni dobry zamiar, może przyciągnąć dzięki temu zamiarowi jakąś nową duszę. Wyjaśnienie. Dusza znajdująca się wewnątrz klipy podnosi się stąd w górę w tajemnicy wersetu nowe rankiem wielka wiara Twoja i tam odnowi się, a następnie opuści się stąd w ten świat już taka uformowana, od stadium Panim Bepanim. I teraz jest to początek ich stworzenia i nazywają się nowymi. I te dusze gotowe są nie grzeszyć, tak jak pozostałe dusze. Ale wiedz, że cały ten czas u nas jest siła przyciągnąć tylko te nowe dusze, które są z Bia, Bria, Jecira i Asija. I jest to tajemnica Neszamy, Ruacha i Nefesz, jak wiadomo, bo te poziomy właśnie pochodzą z tych poziomów światów. Neszama jest z Bria, Ruach z Jecira, Nefesz z Asija. Ale w przyszłym, bardziej dokładnie w przyszłej przyszłości po wskrzeszeniu, przyjdą nowe, bardziej wywyższone dusze ze świata Acilut. I one są od właściwości, która była u Adama Harishon, duszy Aciluta nazywanej imieniem Wyższe Świecenie, Zeira Ila'a, jak będzie wyjaśnione w dalszych interpretacjach. I jest to wewnętrzny sens tego, co napisano w księdze Zohar w rozdziale Pekudei, strona 253, 1. To jest cytat. Od dnia zburzenia świątyni nie wchodziły dusze do pałacu miłości, bowiem te nowe dusze od stadium Panim Bepanim ze świata Acilut nie wchodziły tutaj. Jednak nowe dusze z Bria, Jecira i Asija mogą przyjść nawet w tym czasie po zburzeniu. Nawet w czasie po zburzeniu świątyni, ale wszystkie pozostałe przychodzące w świat dusze są z tych, które były włączone w duszę Adama Harishon po tym, jak był stworzony w stadium Achor Beachor. Były oddzielone od właściwości Panim Bepanim i ponownie powracają do stanu Panim Bepanim i okazuje się, że wszystkie stare dusze przychodzą od niego. I tutaj już będzie mowa bardziej o korzeniach dusz, o tym, skąd one się wywodzą. One się wszystkie wywodzą tak naprawdę od Adama Rishon, następnie tam później, jak wiemy, te dusze, one się rozdzielają, są dusze wychodzące od Kaina, od Hewela. I ja bym tutaj proponował się zatrzymać na tym, no bo co prawda Spotkanie nie było takie długie, ale ja myślę, że tutaj informacje, które są tutaj przekazywane, to są takie informacje, że po prostu nad każdym punktem należałoby się bardzo, bardzo głęboko zagłębić w jakąś medytację, próbować chociaż w jakiś sposób dotknąć tego, o czym tu jest mowa, bo to są rzeczy bardzo, bardzo wysokie. Wysokie i przekazywane są w taki sposób, że aż kuszą do tego, żeby je materializować i wyobrażać sobie to, w jaki sposób te dusze przychodzą w te ciała i tak dalej. A pamiętajmy, że mówimy tutaj cały czas o duszach, czyli o poziomie rzeczywistości, który jest bardzo, bardzo wysoko i daleko poza naszym jakimkolwiek materialnym zrozumieniem. Dlatego ja tutaj nie próbuję za bardzo rozszerzać tego tekstu i tego nikt nie próbuje tak naprawdę, bo to są naprawdę bardzo głębokie rzeczy, które można zrozumieć tylko swoim duchowym zrozumieniem wewnętrznym. I na tym się zatrzymamy, a o tym, w jaki sposób rozdziela się Adam Harishon, on się rozdziela na swoje organy i później tam od tych organów wywodzą się w zasadzie wszystkie dusze, wszystkie korzenie dusz. I to wszystko on nam będzie tutaj tak ogólnie wyjaśniał. I tego sobie posłuchamy już za tydzień.